Orkiestra powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, uważana jest za jedną z najlepszych orkiestr dętych w Polsce i w Europie. Potwierdzeniem tego są liczne nagrody, wyróżnienia zdobyte podczas festiwali, konkursów w kraju i za granicą. Muzycy występują zarówno w salach koncertowych, jak i też dynamicznych pokazach musztry paradnej. Koncertowała na wielu narodowych, międzynarodowych festiwalach w Niemczech, Bułgarii, Czechach, Rosji, Grecji, Włoszech, Malcie. Otwierała paradę Puławskiego w Nowym Jorku, w Malezji. W obecności królowej Malezji uczestniczyła w koncercie charytatywnym na rzecz Czerwonego Półksiężyca. Ponadto koncertowała w Singapurze, Chinach, Wietnamie, Australii, zyskując uznanie jurorów i powszechną sympatię publiczności. Wydarzeniem artystycznym nobilitującym orkiestrę był koncert na scenie Teatru Wielkiego w Warszawie obok światowej sławy orkiestry symfonicznej Symfonia Varsovia podczas uroczystej gali otwierającej Międzynarodowy Festiwal Les Titans. Orkiestra gościła w wielu popularnych programach telewizyjnych, a także realizowała wspólne projekty artystyczne z uznanymi gwiazdami polskiej estrady Zbigniewem Wodeckim, Justyną Steczkowską, Robertem Janowskim, Krystyną Prońką. W bogatym repertuarze ma wiele standardów muzyki polskiej i światowej, będących przekrojem wielu gatunków muzycznych, począwszy od muzyki klasycznej poprzez nowoczesne aranżacje muzyki popularnej, jazzowej i filmowej. Orkiestra wydała cztery płyty. Minister Kultury i Dziedzictwa Narodowego wyróżnił orkiestrę zaszczytnym odznaczeniem Zasłużony dla Kultury Polskiej. Działalność orkiestry finansowana jest głównie z budżetu gminy Nadarzyn, a także darowizn uzyskanych od sponsorów firm zewnętrznych. Prosimy o pokaz.